W imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion, wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego, stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen. Ojcze nasz, któryś jest w niebie, święć się imię Twoje, przyjdź królestwo Twoje, bądź wola Twoja jako w niebie, tak i na ziemi. Chleba naszego powszedniego daj nam dzisiaj i odpuść nam nasze winy, jako i my odpuszczamy naszym winowajcom. I nie wódź nas na pokuszenie, ale nas zbaw ode złego. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Uwielbiam Cię, Jezu, za miłosierdzie, jakie okazałeś świętemu Pawłowi, przemieniając go z zawziętego prześladowcy w gorliwego apostoła Kościoła. A Ty, o wielki święty, uproś mi serce uległe łasce, pełne nawrócenie z mej głównej wady i całkowite upodobnienie się do Jezusa Chrystusa. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. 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 Święty Pawle Apostole, módl się za nami.
Uwielbiam Cię, Jezu, za wybranie apostoła Pawła na wzór i nauczyciela świętego dziewictwa. A Ty, o święty Pawle, drogi mój Ojcze, strzeż mojego umysłu, mojego serca i moich zmysłów, abym mógł znać i kochać Jezusa, abym służył tylko Jemu i abym wykorzystał wszystkie moje siły wyłącznie dla Jego chwały. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. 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 Uwielbiam Cię, Jezu, za przykład doskonałego posłuszeństwa, który mi dałeś w świętym Pawle. A Ty, o wielki święty, wyjednaj mi pokorę i uległość wobec wszystkich moich przełożonych, abym dzięki posłuszeństwu odniósł zwycięstwo nad moimi nieprzyjaciółmi. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. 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 Uwielbiam Cię, Jezu, za ukazanie mi w czynach i słowach apostoła Pawła prawdziwego ducha ubóstwa. A Ty, o wielki święty, uproś mi ewangeliczne ubóstwo, abym naśladując Ciebie w moim życiu, mógł razem z Tobą cieszyć się chwałą nieba.
Święty Pawle Apostole, módl się za nami. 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 Uwielbiam Cię, Jezu, za serce pełne miłości Boga i Kościoła, które dałeś świętemu Pawłowi, oraz że dzięki jego gorliwości dobra nowina dotarła do wszystkich narodów. A Ty, mój przyjacielu, wyproś mi żywe pragnienie głoszenia Chrystusa przez moją apostolską obecność w świecie społecznego komunikowania, przez modlitwę, przykład, czyny i słowa, abym stoczył dobrą walkę i otrzymał wieniec sprawiedliwości obiecany apostołom. Święty Pawle Apostole, módl się za nami. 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 Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen. Chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu, jak była na początku, teraz i zawsze, i na wieki wieków. Amen.
Módlmy się. Wszechmogący Boże, Ty powołałeś świętego Pawła Apostoła do głoszenia dobrej nowiny wszystkim narodom. Spraw, abyśmy za jego przykładem dążyli do Ciebie i świadczyli wobec świata o prawdzie Twojej Ewangelii. Przez naszego Pana Jezusa Chrystusa, Twojego Syna, który z Tobą żyje i króluje w jedności Ducha Świętego, Bóg przez wszystkie wieki wieków. Amen.